Czytamy w Ewangelii Mateusza w 7 rozdziale, wersety 28 i 29. A gdy Jezus dokończył tych słów, zdumiewały się tłumy nad nauką Jego. Albowiem uczył je jako moc mający, a nie jak ich uczeni w piśmie. Witajcie w kolejnym Aceranku. Drodzy bracia, siostry, przyjaciele, bardzo ciekawy fragment Bożego Słowa. Jezusowi nigdy nie zarzucono, że nauczał jakichkolwiek fałszywych doktryn. Nigdy nie przyłapano go na nauczaniu, które byłoby niezgodne z prawem mojżeszowym. I to stanowiło pewien kłopot dla jego przeciwników, dla faryzeuszów, saduceuszów, uczonych w piśmie, dla członków Sanhedrynu. Oczywiście wśród tych wszystkich grup byli ludzie, którzy albo wierzyli Jezusowi, albo głęboko zastanawiali się nad tym, kim jest człowiek, który w ten sposób naucza. Ale to, co było często ukryte wśród tych warstw dominujących w społeczeństwie, było bardzo szybko, łatwo wykrywane i upubliczniane przez tłumy, które gromadziły się, aby słuchać Jezusa. Te tłumy nie zawsze słuchały Jezusa, to trzeba też mieć na uwadze. Czasami dochodziło do sprzeczek, czasami do buntów, czasami do obrzucania Jezusa inwektywami, ale nikt nie miał wątpliwości w jednej sprawie, właśnie w tej, o której przed chwilą czytaliśmy. Otóż Jezus mówił jak ktoś, kto ma moc, natomiast nie był to sposób nauczania znany tym ludziom, którym posługiwali się uczeni w piśmie, kaznodzieje byśmy powiedzieli. I w zasadzie błyskawicznie wkroczyliśmy w XXI wiek. W jaki sposób dzisiaj, jeżeli usługujemy słowem, w jaki sposób dzisiaj przemawiamy do ludzi? Co to jest za sposób dotykania słowem ludzkich serc? Na czym jest oparty? Z jakiego źródła korzysta? To są bardzo ważne pytania.
Ponieważ uczeni w piśmie tamtych czasów często wykładali w synagogach, ludzie tam drapali się po głowie, próbowali dyskutować, byli zwolennicy, przeciwnicy tego czy innego zdania, ale tak naprawdę nic się nie zmieniało. Raz saduceusze mieli rację, raz faryzeusze mieli rację, raz uczeni w piśmie mieli rację, ale tak naprawdę można powiedzieć, że ten tort w postaci całego społeczeństwa był podzielony raz na zawsze. Wszystkie te grupy religijne szanowały prawa tych innych i nie wchodziły na poletko, które nie należało do nich. Wielu ludzi, większość ludzi była zwolennikami faryzeuszów, wielu ludzi było zwolennikami saduceuszów. Swoich zwolenników mieli uczeni w piśmie, a także zeloci, których zresztą wszyscy uważali za obłąkańców, no ale przyznawali im jakąś część tego społecznego tortu. I tak to trwało przez wieki. Nic się nie zmieniało. I oto przyszedł ktoś, kto właściwie można powiedzieć całkowicie zburzył tę budowlę. Dlatego, że Jezus nie nauczał tak, jak nauczali saduceusze, faryzeusze, uczeni w piśmie, ale nauczał ktoś, kto miał autorytet. Słowom Jezusa nie można się było sprzeciwić. Próbowało wielu. Naprawdę wielu próbowało zapisków tego typu sytuacji w Ewangeliach jest cała masa. I o ile były to pytania, które wynikały z chęci zrozumienia, jak Jezus widzi ten czy inny problem w prawie, to one zwykle kończyły się tym, że pytający dziękował Jezusowi. Ale o ile były to pytania, które polegały na tym, żeby Jezusa złapać w pułapkę, no to się kończyło wstydem i awanturą. Ale nikt, żadna osoba nie potrafiła przemawiać tak, jak przemawiał Jezus. Za czasów Jezusa był jeden charyzmatyczny kaznodzieja, ten, który go poprzedzał, czyli Jan Chrzciciel. I to jest ciekawa historia z tym człowiekiem, ponieważ oprócz tego wszystkiego, co o nim wiemy, Kiedy przyglądamy się jego postawie, to zaczynamy rozumieć, co to znaczy być duchowym człowiekiem. Dlatego, że niewątpliwie Jan Chrzciciel mógł jako wybitna postać, jako wybitny kaznodzieja, mógł zrobić, jakbyśmy to dzisiaj powiedzieli, karierę. Natomiast Jan Chrzciciel znał swoje miejsce. I on wyraźnie powiedział, że ten, który przychodzi po nim, jest nieporównywalnie większy, ważniejszy, potężniejszy od niego samego. Jan Chrzciciel napisał to, powiedział to, że cieszy się, że on będzie coraz większy, a on sam, Jan Chrzciciel, będzie coraz stawał się mniejszym. Prawdziwy kaznodzieja, kaznodzieja Słowa Bożego, zawsze ustępuje miejsca Chrystusowi. Nigdy nie stanie przed Chrystusem. Zawsze stanie za Chrystusem. Jeśli Chrystus zechce, aby On był Jego ustami, to z całą pokorą, ale też z całą stanowczością i z całą determinacją i z tym niesamowitym namaszczeniem staje się ustami swojego Zbawiciela. Dzisiaj jak na dłoni widać, że brakuje nam w Kościele namaszczonego zwiastowania. Wielu ludzi potrafi mówić bardzo porządne kazania, ale za czasów Jezusa wielu ludzi potrafiło mówić porządne kazania. Ale to nic nie zmieniało. Niczego nie zmieniało. Oprócz tego, że kaznodzieja powinien mówić namaszczone kazania, to kaznodzieja powinien rozumieć, dokąd tych ludzi prowadzi. Po co on do tych ludzi mówi? Bo przemawianie do ludzi tylko po to, żeby zapewnić sobie miesięczną pensję, tylko po to, żeby uzasadnić swoje istnienie, ja oczywiście mówię o kazaniach dobrze przygotowanych, nie byle jakich, to jest o wiele za mało. Jeżeli stajesz przed ludźmi, to ludzie mają prawo wiedzieć, dokąd ty ich prowadzisz. Co ty od nich chcesz tak naprawdę? Bo jeśli nasze kazanie jest kazaniem, które zostało zbudowane na dobrej teologii, jeśli jest to kazanie, które zostało zbudowane na dobrych umiejętnościach oratorskich, jeśli ktoś daje sobie rady z gramatyką, jeśli jego zasób słów jest godny podziwu, No to jeszcze jest o wiele za mało, żeby powiedzieć dobre kazanie. To jest o wiele za mało. Można powiedzieć wtedy kazanie, które technicznie będzie dobre, ale nic poza tym. To kazanie niczego nie zmieni, w nikim niczego nie zmieni i to kazanie nie przeprowadzi ludzi do miejsca, gdzie będą mogli jeść i pić do woli w mocy Ducha Świętego. A przecież o to chodzi w kazaniach, żeby ludzi prowadzić do źródła. Jezus, kiedy przemawiał do ludzi, ludzie nie mieli nic do powiedzenia. Mogli się sprzeciwiać, ale oni mieli świadomość, że mają do czynienia z kimś niezwykłym, z kimś wyjątkowym, z kimś nieprzeciętnym, z kimś, na kim spoczywał Boży autorytet. To tylko Jezus przecież powiedział i mógł to powiedzieć w 7 rozdział Ewangelii Jana, gdzie on w świątyni w czasie święta namiotów, kuczki tak zwane, zaczyna wołać świątyni wielkim głosem. Jeśli kto chce, niech przyjdzie do mnie. Jeśli kto chce pić, niech do mnie przyjdzie. I dalej obiecuje Jezus, że z takiego wnętrza, z wnętrza człowieka, który do niego przyszedł, będą się wylewały rzeki wody żywej. Właśnie tego potrzebujemy w kazaniach. Tego potrzebujemy u kaznodziejów, żeby rzeki żywej wody wylewały się z wnętrza tych ludzi. To straszne, kiedy czasami słucha się ludzi stojących za kazalnicą, którzy całkowicie pozbawieni są namaszczenia Ducha Świętego. To, co ci ludzie wyprawiają, to nawet o pomstę do nieba nie woła. To jest po prostu żałosne. To jest straszne. To jest smutne. To jest, powiedziałbym, w Kościele Jezusa Chrystusa zwykła bezczelność, że człowiek ośmiela się stawać i mówić w imieniu Jezusa, kiedy kompletnie nie ma nic do powiedzenia. Jeśli nie wylewają się z ciebie rzeki żywej wody, jeśli nie wiesz, nie jesteś świadomy tego, że Duch Święty spoczywa na tobie, to jakim prawem stajesz za kazalnicą? Jezus powiedział wyraźnie: Duch Pański nade mną. To jest cudowne proroctwo, które przecież sam Jezus włożył w usta proroków, zapowiadając swoje przyjście kiedyś. Duch Pański nade mną. Czy jest nad tobą Duch Pański wtedy, kiedy stajesz za kazalnicą? Czy jesteś przepełniony wtedy Bożą obecnością?
Czy ludzie, którzy słuchają, mogą powiedzieć, to nie są słowa tylko człowieka? I czy jesteś w stanie wtedy powiedzieć, tak, to nie są moje słowa, ale chwała tylko należy się Jezusowi, a nie mnie. Nawet nie próbujcie mnie chwalić, bo to nie moje słowo, bo to nie mój duch, bo to nie moje namaszczenie. To wszystko pochodzi od żywego Boga. Taki człowiek jest w stanie powiedzieć ludziom rzeczy, o których nic nie wiedzą. Tak, czytają Słowo Boże, ale dopóki litera nie zostanie ożywiona, dopóki nie stanie się duchem we wnętrzu człowieka, jest martwa i niczego nie zmienia, ani w moim, ani w twoim sercu, bo niczego zmienić martwa litera nie może. Litera musi być ożywiona przez ducha, a ożywiona przez ducha przyprowadza ludzi do życia, do pełni życia, do zwycięskiego życia. Czy żyjesz takim życiem? Jeżeli nie żyjesz zwycięskim życiem, to nie masz nic do powiedzenia ludziom. Jeżeli żyjesz życiem bez wiary, to twoje kazanie będzie bez wiary. To zasiejesz wśród ludzi truciznę i strach, ale nie zasiejesz tam wolności, nie zasiejesz zwycięstwa, nie zasiejesz odwagi, nie zasiejesz prawdy, bo twoje kazanie jest jednym wielkim kłamstwem. Dlaczego tak mało dzisiaj namaszczonych kaznodziejów? Ano dlatego, że jest mało ludzi, którzy dzisiaj w XXI wieku w polskim kościele chcą naśladować Jezusa Chrystusa. Jest bardzo wielu ludzi, którzy chcą chodzić w niedzielę do kościoła. Ale gdzie znaleźć uczniów pańskich? Gdzie znaleźć naśladowców? Czy chcesz być uczniem Jezusa Chrystusa? Jezus mówi, to w takim razie weź swój krzyż. Weź swój krzyż na siebie. Zaprzyj się samego siebie i chodź za mną. Chodź za mną. Jeśli utracisz swoje życie ze względu na mnie, to je odnajdziesz. Oj, kochani, życie odnalezione w Jezusie Chrystusie to życie, którego śmierć nigdy nie pokona. Wtedy twoje usta, namaszczone prawdziwym Bożym życiem, głoszą życie, głoszą wieczne życie i nic nie stanie na przeszkodzie, Ponieważ to, co z ciebie wypływa, jest namaszczone przez samego Boga. Niech nas Bóg błogosławi.